Dzień dobry. Rozmawiamy po meczu Orła Przeworsk z Tomasovią Tomaszów Lubelski, panem Grzegorzem Sitkiem, trenerem Orła Przeworsk. Mecz został wygrany jeden zero przez Orła. Proszę się odnieść do tego meczu i powiedzieć na temat.
Dokładnie, no wyszliśmy z założeniem, że musimy zdobyć trzy punkty. No i cel został osiągnięty. Pierwsza połowa troszkę słabsza, w drugą żeśmy weszli bardzo dobrze. Kilka sytuacji, przede wszystkim Pawła Piątka, Kołodzieja mogły ustalić wynik, podwyższyć i mogliśmy grać spokojnie, ale mówię, jak yy, zakładaliśmy, trzy punkty były najważniejsze, już nawet nie chodziło o styl, tylko żeby te trzy punkty były, dzisiaj zostały w Przeworsku.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia w dalszych rundach, w dalszych meczach.
Dziękuję również.